Dzisiaj wydarzenie, które idzie w duchu, z systemem, zgodnie z nawiązując do historii turnieju, jakim są Mistrzostwa Europy. A zatem gwizdek oznacza rozpoczęcie. I już po rozgrzewkach, po ostatnich próbach, po ostatnich testach, sprawdzianach, wszyscy jesteśmy gotowi zacząć.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w amfiteatrze imienia Czesława Niemena w Olsztynie na otwartych międzynarodowych mistrzostwach Europy Euro Breaking 2012 Olsztyn.
Na terenie amfiteatru imienia Czesława Niemena, bo to jest właśnie to miejsce, odbywały się już różne imprezy, jednak ta jest całkowicie oryginalna i nietypowa, ponieważ zasadami, systemem oraz historią nawiązuje do turnieju piłkarskiego Euro.
Kolejne starcie pierwszej rundy SBC Old Boys.
Jest to jedna z imprez rozpoczynających olsztyńskie lato artystyczne. Impreza, w której bierze udział kilkudziesięciu tancerzy, artystów, są DJ-e, oprócz tego na koniec koncert.
Główną ideą jest rozstawienie czterech ekip z państw, które, odnosząc się do turnieju futbolowego, były finalistami Euro 2008, czyli Niemcy i Hiszpania, oraz organizatorzy turnieju Euro 2012 Polska i Ukraina.
Są Hiszpanie, są Finowie.
I really like Poland. One of my first trips I ever made international was Poland. And I really have a lot of, it's a special place in my heart for Poland. But this is the first time in this city, so I'm happy to be here and see more of Poland. But now it's Polski flavor is huge internationally doing it right now. And there's many different b-boys that I know. Greku, Setovi, Jarko, many, many good b-boys.
Do tych czterech rozstawionych ekip dołączają ekipy z Polski, które po prostu przechodzą eliminację na zasadzie bitew tanecznych i walczą o wielki finał.
Ta edycja polega na takiej walce dwóch tancerzy na dwóch tancerzy bezpośrednio i później kolejna para przechodzi do następnej rundy.
I always expect from Poland. Good dancing, nice people, good energy, good music, and just the beauty of the dance.